Sympatycy Prawa i Sprawiedliwości spotkali się wczoraj w Wejherowskim Muzeum. Gośćmi głównymi wydarzenia byli były wicepremier Jacek Sasin oraz były minister edukacji Przemysław Czarnek. Z inicjatywy pomorskich posłów Prawa i Sprawiedliwości odbyło się wczoraj spotkanie sympatyków tej partii w ramach cyklu Porozmawiajmy o Polsce, które miało miejsce w Wejherowskim Muzeum.
Cykl spotkań posłów Prawa i Sprawiedliwości. Spotykamy się z mieszkańcami, z wyborcami w każdej gminie, w każdym powiecie. Rozmawiamy o aktualnej sytuacji gospodarczej, aktualnej sytuacji politycznej w kraju. Dzisiaj z zaproszenia skorzystał pan premier Jacek Sasin, który w, w rządzie Zjednoczonej Prawicy, w, w poprzednim rządzie piastował stanowisko szefa resortu Ministerstwa Aktywów Państwowych, czyli najbogatszego resortu, który zarządzał wszystkimi spółkami Skarbu Państwa, zarządzał polskim majątkiem, polską, w zasadzie polską całą gospodarką. Również z zaproszenia skorzystał pan minister profesor Przemysław Czarnek, który był odpowiedzialny za tworzenie polskiej edukacji, za reformę edukacyjną.
I właśnie edukacja jest wciąż w kręgu zainteresowań byłego ministra edukacji, który także o tym temacie opowiadał wczoraj w Wejherowie.
siódmego lutego mamy wielką konwencję edukacyjną właśnie w temacie edukacji w, w Zamościu, w Akademii Zamojskiej, z udziałem naszych ekspertów i polityków zajmujących się edukacją. Tu możemy wskazywać na rozwiązania, które są absolutnie konieczne. Powrót do odrabiania prac domowych, przywrócenie lektur przenoszących gen polskości z pokolenia na pokolenie, powrót do normalnego nauczania religii i etyki w polskich szkołach. To odejście od absurdalnej seksualizacji zawartej w edukacji zdrowotnej, czemu się rodzice sprzeciwili nawet w Warszawie. To są cztery podstawowe rzeczy, które trzeba zrobić, a jednocześnie połączenie wynagrodzeń nauczycielskich ze średnią krajową po to, żeby te wzrosty wynagrodzeń szły proporcjonalnie. No i dofinansowanie małych wiejskich szkół, bo one padają.
Posłowie podczas spotkania nie tylko wypowiadali się na interesujące ich tematy, ale także brali czynny udział w rozmowie z przybyłymi na nie mieszkańcami regionu.
Spektrum tematów jest rzeczywiście ogromne, często są to też takie tematy ważne lokalnie, ale to, co często pada, to w, sytuacja ekonomiczna kraju, stan, zaniepokojenie stanem finansów publicznych, służba zdrowia. To, co dotyczy nas wszystko, no, w tych regionach bardziej rolniczych, te kwestie również rolnictwa, obaw o to, czy polskie rolnictwo przetrwa w umowę z Mercosurem, czy umowę o handlu z Ukrainą, właśnie kwestie relacji z Ukrainą, z Unią Europejską, te obawy związane z wojną, z bezpieczeństwem. Naprawdę bardzo wiele tematów, staramy się na te wszystkie tematy odpowiadać, na te pytania odpowiadać, ale przede wszystkim staramy się pokazywać, że mamy pomysł, jak zmierzyć się z tymi sprawami, które Polaków interesują i niepokoją.
W spotkaniu, w którym wzięła udział ponad setka sympatyków Prawa i Sprawiedliwości, nie zabrakło także tematów lokalnych, w tym związanych z wydarzeniami, które w ostatnim czasie miały miejsce w szkole w Kielnie.